Sprzęt, którego nie widziałem, ale wygląda zarąbiście. MSX by Casio z rozszerzeniem. Joystick fajny. Kapelusznik. Widzisz? Masz takie coś. <laughs> Pozdro. Kaseciak. Chyba mam z dwie czy trzy gry chyba na MSX-a. Ale fajny, lekki. No i pudełeczko, ale bez instrukcji, ale nieważne. A rozszerzenie tak samo jak w Mega Drive'ie. Normalne. No, to jest takie rozszerzenie. Więc zadowolony jestem. Nie dałem dużo, a do kolekcji na pewno się przyda.